Dzień dobry Państwu, nazywamy się Marcin Chudoba
Anna Szwędzińska
i witamy Państwa w pierwszym odcinku programu Errata, w którym postaramy się obalać stereotypy związane z zawodem bibliotekarza.
i przedstawiać wydarzenia kulturalne. Stereotyp pierwszy. Kobieta bibliotekarz.
Powszechnie przyjęło się uważać, iż w bibliotekach pracują tylko kobiety.
A jest to nieprawdą, jak widać mamy też mężczyzn.
Historia pamięta również kilka przypadków znanych nazwisk, gdy bibliotekarzami lub osobami związanymi z biblioteką byli też mężczyźni, między innymi Zbigniew Herbert, Stefan Żeromski i Adam Mickiewicz.
A na naszym uniwersytecie, w naszym instytucie dominują mężczyźni, wykładowcy.
W dniach dwudziestego dziewiątego lutego do czwartego marca Biblioteka Główna Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie organizuje Tydzień e-Książki. W programie przewidziano pokazy, prelekcje i kursy, w tym szkolenie z wykorzystania wirtualnej czytelni e-book Libra. Za udział w szkoleniu przewidziano certyfikat.
Zapraszamy również piętnastego marca na Dzień Otwarty naszego uniwersytetu. Będzie tam można spotkać nas, czyli studentów Instytutu Nauk o Informacji. Marcin będzie robił wystawę o komiksach, a ja jak zwykle będę robiła zdjęcia i kręciła filmy. Serdecznie zapraszam.
Znajdujemy się pod siedzibą krakowskiej R T T K, gdzie w dniach od osiemnastego do dwudziestego marca odbędzie się piąta edycja Krakowskiego Festiwalu Komiksowego. W planach przewidziano atrakcje dla uczestników w każdym wieku, w tym spotkania z autorami i wydawcami z Polski i z zagranicy. Dziękujemy Państwu za obejrzenie programu.
Zapraszamy do komentowania, dawania kciuków w górę oraz zapraszamy na naszego Facebooka.
Szczegóły znajdziecie Państwo w opisie do filmu.
Jej!
Mąż pani Halinki.
Tu też.